W filmiku tym omówię zasadę superpozycji oraz zjawisko interferencji. Zacznijmy od superpozycji. Co to, proszę Państwa, jest zasada superpozycji? Wyobraźmy sobie, że mamy dwa rozwiązania równania falowego. Mamy rozwiązanie y1, które zależy od x oraz od t. No i to jest takie rozwiązanie, że 1 to jest rozwiązanie następującego równania. D kwadrat y1 po dt do kwadratu równa się d kwadrat y1 po dx do kwadratu, prawda? Czyli mamy takie rozwiązanie, czyli y1 to jest rozwiązanie naszego równania falowego. Ale wyobraźmy sobie, że mamy też drugie rozwiązanie, jakieś zupełnie inne rozwiązanie. Oznaczmy sobie je jako y2, x od t. No i to jest rozwiązanie dokładnie takiego samego równania falowego. Mamy y2 teraz po dt do kwadratu równa się d kwadrat y2 po dx do kwadratu. I w obu równaniach mamy tą samą prędkość, czyli y1 to jest rozwiązanie równania falowego, y2 to jest rozwiązanie równania falowego. Ja, proszę Państwa, przypominam, że dowolne rozwiązanie y równa się f od x minus plus vt, x minus vt to jest zaburzenie, które leci w prawo, x plus vt to jest zaburzenie, które leci w lewo. Dowolna funkcja, która zależy od x minus albo plus vt, jest rozwiązaniem równania falowego. Czyli mamy, proszę Państwa, dwa rozwiązania. I teraz zasada superpozycji mówi, i to jest, proszę Państwa, i to jest bardzo ważne. Zasada superpozycji mówi, że nowe rozwiązanie, które oznaczmy sobie jako yxt, równa się a razy y1 xt dodać b razy y2 xt, gdzie a i b to są jakieś dowolne stałe, to też jest rozwiązanie równania falowego. Czyli jeśli wezmę dwa rozwiązania równania falowego i je do siebie dodam albo odejmę w zależności od stałych i też pomnożę przez jakieś dowolne stałe, to ten wynik też jest rozwiązaniem równania falowego. No i proszę Państwa, zróbmy sobie prościutki dowód. Czyli ja twierdzę teraz, że te y też jest rozwiązaniem równania falowego, czyli krótko mówiąc będzie spełniać następujące równanie. D kwadrat y po dt do kwadratu równa się d kwadrat y po dx do kwadratu. To, proszę Państwa, twierdzę, że y skonstruowane z rozwiązania y1 i y2 też spełnia równanie falowe. No i proszę Państwa, udowodnimy sobie to. 1 nad v do kwadratu to jest niemal oczywiste dla każdego, kto ma jakieś doświadczenie w pochodnych, ale dla kompletności wykładu udowodnimy sobie. Czyli, proszę Państwa, liczymy prawą stroną. 1 nad v do kwadratu, d kwadrat y po dt do kwadratu, to się równa teraz tak. Za y podstawiamy nasze ay1 dodać by2. Teraz wiemy, że pochodna sumy to jest suma pochodnych, czyli możemy sobie zapisać, że to jest 1 nad v do kwadratu. Teraz tak, pochodna sumy to jest suma pochodnych, czyli mamy a d kwadrat y1 po d do kwadratu dodać b D kwadrat y2 po dt do kwadratu. Dobrze. To teraz korzystamy, żeby to wyliczyć, korzystamy z równania, które jest na samej górze, a tam wiemy, że d kwadrat y1 po dt do kwadratu to jest po prostu v do kwadratu razy d kwadrat y1 po dx do kwadratu. I tak samo, proszę Państwa, z tym członem korzystamy z drugiego równania, które jest u góry. No i piszemy sobie rzecz następującą, że mamy tak, 1 nad v do kwadratu i teraz mamy tak, a razy v do kwadratu d kwadrat y1 po dx do kwadratu dodać b razy v do kwadratu d kwadrat y2 po dx do kwadratu, prawda? V do kwadratu mi się w obu mi się po prostu kasuje. Teraz możemy sobie zapisać, że to się równa po prostu d kwadrat po dx do kwadratu i teraz mamy tak, ay1 dodać by2, prawda? No bo pochodna sumy to jest suma pochodnych, a to się równa d kwadrat y po dx do kwadratu. Czyli wystartowałem z tego członu, a zakończyłem na tym członie. I jest równość pomiędzy tymi członami. Czyli rzeczywiście, proszę Państwa, udowodniłem, że to rozwiązanie, które jest po prostu sumą dwóch rozwiązań, spełnia również równanie falowe. Jeśli poszczególne rozwiązania y1 i y2 też spełniają równanie falowe. No i proszę Państwa, zróbmy sobie jakiś przykład. Zrobimy sobie teraz przykład i zbadamy tak zwane zjawisko interferencji konstruktywnej i interferencji destruktywnej. To bierzemy sobie jakieś dwa rozwiązania, które są od siebie różne. I będziemy badać tylko i wyłącznie fale sinusoidalne. Bierzemy sobie rozwiązanie y1 od x od t równa się a to jest amplituda sinus k razy x minus omega t. Proszę pamiętać, że k to jest liczba falowa, omega to jest częstość. Przypominam, że k to się równa 2pi podzielone przez długość fali. Omega równa się 2pi podzielone przez okres. Okres to jest czas, ile fala potrzebuje na przejście jednej długości fali. No i proszę Państwa, prędkość fali, przypominam, ta prędkość fazowa to jest długość fali podzielone przez okres, a to jeśli zobaczymy na definicję k i omega, przekonamy się, że to jest po prostu omega podzielone przez k, prawda? Czyli prędkość fali to jest omega podzielone nad k. Dobrze, czyli mamy pierwszą falę i proszę Państwa, to jest fala, która biegnie w prawo, prawda? Teraz bierzemy sobie drugie rozwiązanie. Y2 x od t równa się a razy sinus K do kx minus omega t dodać jakiś parametr phi. I to jest, proszę Państwa, troszeczkę inne rozwiązanie. Ja być może zapomniałem powiedzieć, że argument tego sinusa zwykle się nazywa fazą. To jest faza. Czyli w tym przypadku faza to jest kx minus omega t dodać phi, u góry faza to jest kx minus omega t. I widzą teraz Państwo, że te dwa rozwiązania różnią się fazą. Jest jakaś różnica w fazie tych dwóch rozwiązań i spróbujmy sobie teraz narysować te dwa rozwiązania. Więc tak, bierzemy sobie najpierw, rysujemy oś Y, ok. Teraz będziemy rysować oś X. Czyli mamy oś Y i mamy oś X. I teraz, proszę Państwa, narysujmy sobie dla t równego 0. Czyli rysujemy sobie teraz dla t równego 0 oraz dla prostoty podstawmy sobie jeszcze k równe 1, ok? Tylko dla rysunku podstawmy sobie k równa 1. Czyli bierzemy t równa 0 oraz k równa 1. No to pierwsze, proszę Państwa, pierwsza funkcja to jest po prostu sinus x, a razy sinus x. Dobrze, no to narysujmy sobie, proszę Państwa, funkcję sinus. Funkcja sinus x wygląda jakoś tak, prawda? I ona jest od 0 tutaj do 2pi. Przypominam, że na potrzeby rysunku podstawiam k równe 1. Ok? I to jest nasza funkcja sinus x. Ja może tutaj zaznaczę, to jest nasze sinus x. Teraz narysujmy sobie drugą funkcję, proszę Państwa. Tutaj mamy, co mamy? Sinus x dodać phi. Teraz mam jeszcze teraz funkcję sinus x dodać phi. To jest ta funkcja, która jest przesunięta w fazie. Ale proszę zobaczyć, że jeżeli x jest równe minus phi, to wtedy dostajemy sinus 0, czyli wtedy dostaniemy 0, prawda? Czyli dostaniemy 0, gdy x jest równe minus phi. Narysujmy też może na niebiesko. To właśnie, proszę Państwa, to będzie przesunięcie. Oznaczmy sobie to jako naszą fazę. To jest to przesunięcie. To niech będzie phi. Bo proszę zobaczyć, jeżeli x jest równe minus phi, to wtedy sinus będzie miał argument 0 i to daje mi 0. Czyli wszystko, proszę Państwa, przesuwam o phi. To przesuwam o phi, to przesuwam o phi i dostaję, proszę Państwa, mniej więcej to wygląda tak. Mam nadzieję, że to mi ładnie wyjdzie. To jest, proszę Państwa, teraz funkcja sinus x dodać phi. Czyli widzą Państwo, że mamy dwie fale sinusoidalne, ale one są względem siebie przesunięte. Ta fala sinus kx minus omega t dodać phi jest przesunięta o phi w lewo, prawda? Ta funkcja jest przesunięta o phi w lewo. No i teraz pytanie, co będzie, Czyli te dwa rozwiązania to są dwa rozwiązania równania falowego. A ja teraz biorę i dodaję do siebie te dwa rozwiązania i to też będzie rozwiązanie równania falowego. No to co, proszę Państwa, dostaniemy? To co dostaniemy? Mamy rzecz następującą. Czyli piszemy sobie teraz tak, że y to się równa y1 dodać y2. Czyli po prostu dodaję do siebie te dwa rozwiązania y1 i y2, a to się równa a razy sinus kx minus omega t dodać a razy sinus kx minus omega t dodać phi, prawda? Mamy dwa różne teraz, dodajemy teraz te dwa rozwiązania i wiemy, że y też jest rozwiązaniem równania falowego. I proszę Państwa, żeby to wyliczyć, korzystamy z następującej relacji matematycznej, że sinus alfa dodać sinus beta równa się 2 razy sinus alfa dodać beta podzielić na 2 razy cosinus alfa minus beta podzielić na 2. To jest, proszę Państwa, taka relacja matematyczna, którą można znaleźć na przykład na internecie. Jak ją udowodnić? Ją udowodnić bardzo łatwo, to zrobię taką bardzo prostą, taką szybką dygresję matematyczną. Co to jest sinus alfa? Sinus alfa możemy zapisać w następującej postaci. Możemy zapisać, że to jest sinus alfa dodać beta podzielone na 2 dodać alfa minus beta podzielone na 2. Widzą Państwo, że beta się skróci, bo mamy beta pół minus beta pół mi się skróci i zostanie mi tylko sinus alfa. Co to jest to? Sinus beta możemy zapisać jako sinus beta dodać alfa podzielone na 2 dodać beta minus alfa podzielone na 2. Ok? Bo rzeczywiście alfa pół dodać minus alfa pół, alfa mi się skróci, dostanę 2 beta podzielone przez 2 i dostanę sinus beta. No i teraz mam sinus coś plus coś oraz drugie mam sinus coś plus coś. I tu już korzystamy z wzoru, który jest, bym powiedział, bardziej znany niż ten wzór, który napisałem u góry, a mianowicie sinus x dodać y równa się sinus x cosinus y dodać cosinus x sinus y. Czyli teraz korzystamy dokładnie z tego wzoru, bierzemy te nasze powyższe sinusy i rozbijamy, prawda, na sinus cosinus. Tu jeszcze korzystamy z faktu, że sinus minus x równa się minus sinus x oraz cosinus minus x równa się cosinus x. Jak Państwo to wykorzystają, to natychmiast udowodnią Państwo ten wzór, prawda? Czyli wykorzystujemy teraz ten wzór i liczymy nasze rozwiązanie, będące superpozycją dwóch rozwiązań. Równa się. Bierzemy teraz tak, 2 razy a mamy i teraz bierzemy alfa plus beta, czyli mamy kx minus omega t dodać kx minus omega t dodać phi i podzielone przez 2. Czyli dostajemy 2a razy sinus prawda, razy sinus i mamy tak, dostaniemy kx minus omega t, by było dwa razy, ale dzielimy jeszcze przez 2, więc zostaje tylko tyle, dodać phi podzielone przez 2. No i teraz korzystamy z kosinusa. Kosinus, teraz alfa minus beta, czyli kx minus omega t odjąć kx minus omega t dać phi, zostanie mi tylko minus phi pół. A kosinus minus z phi to jest kosinus phi. I możemy sobie zapisać, że to się równa 2 razy a razy kosinus phi podzielone na 2 razy sinus kx minus omega t dodać phi pół. Czyli widzimy, proszę Państwa, że tu mamy zwykłą falę sinusoidalną. To jest fala sinusoidalna, która jest troszeczkę przesunięta w fazie. A to jest, proszę Państwa, nasza nowa amplituda. To jest nasza nowa amplituda. Czyli możemy sobie zapisać, że moje równanie to jest po prostu a' razy sinus kx minus omega t dodać phi podzielone na 2. Czyli mam nową amplitudę a'. I proszę zobaczyć, że ta amplituda, ona się zmienia w zależności od tego, jaka jest ta różnica faz phi. No bo tak, jeżeli phi się równa 0, no to cosinus phi pół się równa 1 i wtedy moje a' równa się 2a. No i to jest zrozumiałe. Jeżeli wrócimy do tego wykresu, jeśli te phi jest równe 0, czyli wykres czarny i niebieski się dokładnie przekrywają, no to jeśli ja dodam do siebie te dwie fale, to po prostu dostanę taką samą falę, tylko amplituda zwiększy się o czynnik 2. Będzie to po prostu 2a. Prawda? No bo tutaj może zaznaczę na tym wykresie amplituda to jest tutaj, prawda? To jest amplituda. Jej wartość jest równa a. Tak samo dla funkcji niebieskiej. Amplituda jest również a. Dobrze, ale teraz dzieje się coś dziwnego. Jeśli ja wezmę teraz phi równa się pi, jeśli wezmę phi równa się pi, no to proszę Państwa cosinus pi pół to jest po prostu 0, prawda? Jeśli narysujemy sobie funkcję cosinus, to jest funkcja cosinus, tutaj jest 2pi, tutaj jest pi, tutaj jest pi pół, prawda? Tutaj jest pi pół, czyli rzeczywiście to jest 0 i w tym wypadku a' równa się 0. Wtedy kompletnie tracę moją falę. Nie ma już mojej fali, prawda? I to jest wtedy, w pierwszym przypadku mamy interferencję konstruktywną. Fale się dodają, są w fazie i zwiększam amplitudę o czynnik 2. W drugim przypadku, gdy różnica fazy jest pi, mamy do czynienia z interferencją destruktywną. To jest tak zwane wygaszanie fali. I zróbmy sobie rysunek. Jak to wygląda na rysunku? To jest oś Y, to jest oś X. I narysujmy sobie najpierw sinus. Prawda? To jest nasz sinus. A teraz narysujmy sobie sinus, ale przesunięty o pi. To tutaj będzie gdzieś przesunięcie o pi i to będzie wyglądać wtedy tak.
To będzie wtedy wyglądać jakoś tak. I tak dalej. I widzą Państwo, że rzeczywiście, jeśli ja teraz dodaję te dwie funkcje do siebie, jeśli ja teraz te dwie funkcje do siebie dodaję, to dostaję 0. Prawda? Nastąpi wygaszenie fali. Nastąpiła interferencja destruktywna. Tutaj przypominam, że tutaj ta faza w tym przypadku będzie pi. Przesunięcie jest dokładnie o pi. To tyle.